Teścik na L P G. Czy wszystko jest dobrze i bezpiecznie? No, na wolnych obrotkach ciutkę przelany. A to zaraz, a może zobaczę adaptacje jakie. Na gaziutku. Ta ciutkę przelany, ale tylko kurwa jedną stroną przelany. Na gaziku lewa chodzi dobrze. Prawa strona ma za bogato na gazie. Dobra, zobaczymy, czy on tak może sobie jeździć na tym gaziutku. A, już jest na wolnych, tylko tak było po dodaniu. A, dziesięć procent jest różnicy, jednak lewa, prawa strona. Dobra, zobaczymy, jaka moc na gazie i jaki A F R. No troszeczkę ubożej jak na benzynie. Trochę ubożej jak na benzynie, ale tragedii nie ma na gazie. No jakieś dziesięć koni na gaziutku mniej. Jakby go dol... A gaz lubi trochę bogacie jak Bena. Nie, nie ma tragedii, dwieście sześćdziesiąt jest na gazie. Jakby go dostroić, to by ze trzy doszły, cztery może. Ale miód ładny, trzysta czterdzieści pięć jakiś będzie. To na gaziku, przyjacielu, możesz zapierdalać. Choć kurwa kropelkę bym go podlał, jak chcesz zapierdalać tym wozem po dwieście pięćdziesiąt na godzinę na L P G.